Dzień dobry, witam serdecznie w nowym tygodniu, poniedziałek, pierwszy dzień lutego, mamy też nowy miesiąc i rozpoczynamy poranny przegląd rynkowy od euro U S D na interwale jednogodzinowym może na początek. Schemat nadal w grze to układ harmoniczny, fala X A, spadki od dwudziestego drugiego stycznia do dwudziestego siódmego stycznia, swing to jest okolicy jeden dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt do okolicy jeden dwadzieścia pięćdziesiąt pięć. Mamy odreagowanie, ukształtowanie punktu B na wysokości współczynnika sześćdziesiąt jeden i osiem. Struktura X A B C D punkt B na wysokości sześć jeden osiem. Fala B C i tutaj ostatnie odreagowanie z piątku w zasadzie od godzin porannych z odbitka z okolicy jeden dwadzieścia dziewięćdziesiąt. Mieliśmy maksimum na zamknięcie tygodnia, godziny otwarcia sesji amerykańskiej w zasadzie jeden dwadzieścia jeden pięćdziesiąt pięć. Trochę zabrakło tutaj do zaksięgowania w pełni struktury harmonicznej. Nadal tutaj celujemy w siedem osiem sześć lub osiem osiem sześć w zależności od dodatkowych potwierdzeń. W tym przypadku układ harmoniczny Gartleya wchodzi w grę sześć jeden osiem plus siedem osiem sześć lub sześć jeden osiem plus osiem osiem sześć, a więc układ harmoniczny F T pattern. Także, także tak to zostawiamy na etku. No, na, na tą chwilę Na tą chwilę mamy zrzucenie jeszcze w okolicy jeden dwadzieścia jeden dwadzieścia, natomiast, natomiast liczę tutaj, że w najbliższych godzinach pojawi się ponownie kontra ze strony kupujących i będzie próba zaksięgowania któregoś z tych głębokich wewnętrznych mierzeń. A jeżeli chodzi o poziomy, to jest jeden dwadzieścia jeden sześćdziesiąt dwa, jeden dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć. W przypadku DAX-a tutaj musimy nieco zmienić perspektywę. Czekamy jeszcze na otwarcie rynku kasowego. Mamy jeszcze przed godziną dziewiątą. Widzimy już, że ten odwrót piątkowy nieco zmienia nam, zmienia nam oczekiwania. Jak najbardziej jeszcze możemy, może się obyć bez wyznaczenia nowego low. Natomiast sprawdźmy też jakieś scenariusze spadkowe ewentualne, jeżeli kierunek ten by był kontynuowany. Pomierzymy sobie ten swing wzrostowy z jedenastego grudnia do wierzchołka z ósmego stycznia i w zasadzie ponownie gdzieś ten poziom sześćdziesiąt jeden i osiem z, z wyraźną biegunowością odgrywa rolę. Patrząc na i odnosząc się tutaj właśnie do, do formacji świecowych czterogodzinowych, tutaj mieliśmy bardzo popytową, bardzo popytową strukturę z ubiegłego tygodnia. To była sesja dokładnie czwartkowa, odreagowanie również w piątek, ten poziom jak najbardziej stawił, stanowił spore znaczenie, to są okolice trzynaście tysięcy czterysta trzydzieści punktów. Bazując na czterogodzinówkach, tutaj świece nie zamknęły nam się poniżej tego wsparcia, także w przypadku W tym przypadku spadków na DAX-ie, tam strefa trzynaście czterysta trzydzieści na mierzeniu sześć jeden osiem jak najbardziej dużą rolę tu odgrywa. Zobaczymy, jak wystartujemy z rynkiem kasowym. Jeżeli ta, ten poziom zostanie utrzymany, będzie odreagowanie, to wtedy dopiero będziemy mogli zejść na, na mniejszy interwał i poszukać, poszukać tych współczynników właśnie zmierzenia bardziej lokalnego. Jeśli chodzi o kabla, nadal strefa trzynaście, jeden trzydzieści siedem pięćdziesiąt trzy tutaj jest w grze. Poziom wyznaczony z interwału godzinowego. Mieliśmy tutaj w trzecim tygodniu stycznia podejście, później w ubiegłym tygodniu również dwudziesty siódmy, to jest dwudziesty dziewiąty, środa, piątek i dzisiaj też na, na otwarciu nowego tygodnia, jeszcze podczas sesji azjatyckiej mamy kolejne zaksięgowanie tej strefy oporu, natomiast to jest dosyć istotne, wydaje się, że dosyć duże prawdopodobieństwo wybicia górą tutaj nam się tworzy. Kilkukrotne już ataki na tą strefę jeden trzydzieści siedem pięćdziesiąt trzy jakby zwiększają zdecydowanie to prawdopodobieństwo, że, że te notowania wygenerują nam po prostu ten sygnał wzrostowy i zobaczymy dużo mocniejszego funta w przypadku konfiguracji z amerykańskim dolarem. Po rosnących dołkach prowadzimy również linię trendu wzrostowego od drugiego tygodnia stycznia. I tak jak mówię, ta skala do wahań się jak najbardziej zawęża w związku z tym oporem i z linią trendu, także wybicie jest w najbliższym czasie nieuniknione. Powiedzmy dzisiaj, patrząc tak po tych dwugodzinówkach, to powiedzmy do połowy tego tygodnia myślę, że to wybicie i te sygnały wzrostowe lub spadkowe na kablu zostaną wygenerowane. Jeśli chodzi o U I K, tutaj mieliśmy strukturę harmoniczną, bazującą na dwóch mierzeniach, bardzo silnych mierzeniach małe i duże phi, punkt B na wysokości sześćdziesiąt jeden i osiem i po dynamicznym wybiciu linii trendu spadkowego para walutowa dolar-jen otworzyła sobie przestrzeń do dalszych wzrostów. I tak jak wspominałem na zakończenie ubiegłego tygodnia również, zewnętrzne mierzenie sto sześćdziesiąt jeden i osiem stanowi obecnie target i, silna, i silną strefę podażową tutaj na, na dolar jenie. Jeśli chodzi o poziom cenowy, to jest sto pięć zero sześć.